Stwórz wyjątkową jesienną dekorację za mniej niż 30 zł. Kilka prostych kroków wystarczy, aby zwykła dynia zamieniła się w piękną ozdobę. Najważniejsza jest gąbka florystyczna, czyli taka, jakiej używa się do układania kwiatów. Jeśli masz większą, przetnij ją na pół, aby odpowiadała rozmiarowi dyni. Włóż ją do miski z wodą i poczekaj, aż opadnie na dno i dobrze nasiąknie. Dzięki temu kwiaty pozostaną świeże przez długi czas. Teraz weź dynię i nałóż mokrą gąbkę na jej trzonek. Najpierw wbij ozdobne zielone gałązki w bok gąbki. To właśnie one stworzą bazę dekoracji i sprawią, że całość będzie miała ładny, rozłożysty kształt. Gdy podstawa jest gotowa, sięgnij po kwiaty. Możesz wybrać te, które masz w ogrodzie, aby zaoszczędzić. Przytnij ich łodygi do odpowiedniej długości i wbijaj je od góry w gąbkę, aby kompozycja nabrała koloru i charakteru. Na końcu dodaj gipsówkę, która nada lekkości i pięknie wypełni wolne przestrzenie. Kilka prostych kroków i zwykła dynia zmienia się w efektowną ozdobę, której nie da się nie zauważyć. Gotowa ozdoba wygląda naturalnie i bardzo elegancko. Możesz postawić ją w domu na stole lub ustawić przed wejściem do domu, aby od progu witała gości klimatem jesieni. Jedna dynia, odrobina kreatywności i masz dekorację, która od razu odmieni wnętrze. Ozdoba, która sprawi, że twoje Halloween nabierze prawdziwie mrocznego klimatu. Aż trudno uwierzyć, iż zrobisz ją sam w domu. Efekt robi ogromne wrażenie. Wystarczą 3 balony. Czarny, czerwony i biały. Zacznij od czarnego balonu. Włóż do środka patyczek i dokładnie go owiń, to będzie środek oka. Teraz sięgnij po czerwony balon, załóż go na patyczek i mocno zakręć. Dzięki niemu dekoracja nabiera dramatycznego, strasznego wyglądu. Na końcu przygotuj biały balon. Delikatnie go nałóż, wysuń końcówkę i natnij małą dziurkę, aby powietrze mogło swobodnie przechodzić. Tak samo zrób z czerwonym balonem. Najważniejszy moment to pompowanie czarnego balonu. Wtedy wszystkie warstwy napełnią się jednocześnie i uzyskasz efekt oka. Zawiąż całość i dodaj szczegół. Weź czerwony pisak i narysuj na białej powierzchni cienkie linie przypominające żyłki. Sprawią one, że ozdoba wygląda jeszcze bardziej realistycznie i upiornie. Gotowe! Twoje własne halloweenowe oko. Możesz powiesić je jako dekorację lub położyć na stole, a gwarantuję, że zrobi ogromne wrażenie na każdym. Pokażę Ci, jak w prosty i tani sposób stworzyć niesamowitą dekorację ducha, idealną na Halloween. Najpierw wydrukuj oczy ducha i starannie je wytnij.
Weź stelaż na pomidory o wysokości około 90 cm. Złóż go tak, aby tworzył stabilną podstawę i zabezpiecz górę mocną taśmą, żeby wszystko dobrze się trzymało. Na szczycie stelaża umieść styropianową głowę, która posłuży jako podstawa twarzy ducha. Następnie owiń cały stelaż lampkami dekoracyjnymi, dzięki którym duch będzie wyjątkowo świecił w ciemnościach. Lampki przymocuj co kilka centymetrów taśmą, aby równomiernie się układały i stabilnie trzymały na stelażu. Aby uzyskać efekt ducha, przykryj całość białym prześcieradłem, nadając mu kształt i zwiewny wygląd. Na koniec przyklej oczy ducha na odpowiedniej wysokości. Postaw zrobionego ducha przed domem. Sprawdzi się jako idealna dekoracja w dzień, jak i w nocy. Włącz lampki i zobacz, jak cały duch ożywa dzięki magicznemu blaskowi. Taka dekoracja zachwyci Twoją rodzinę i sąsiadów i wprowadzi niezapomniany nastrój. Tak w prosty sposób zrobisz przepiękną jesienną ozdobę, która zachwyci każdego. Nie potrzebujesz do tego wielu rzeczy. Wystarczą jesienne liście w pięknych kolorach i zwykły papierowy kubek. Najpierw przygotuj kubek. Obetnij jego górną część i wytnij w nim otwór. To będzie podstawa do przygotowania całej dekoracji. Teraz połóż pierwszy liść na górze kubka. Za pomocą kleju na gorąco przyklej go delikatnie do powierzchni. Następnie dokładaj kolejne liście, układając je równo obok siebie. Rób to powoli i starannie, ponieważ właśnie od tego zależy, jak będzie wyglądać Twoja ozdoba. Pierwsza warstwa powinna dokładnie otoczyć dno kubka. Kiedy jest już gotowa, zacznij nakładać kolejne warstwy. Każdy liść przyklejaj tak, aby delikatnie zachodził na poprzedni. Dzięki temu całość zacznie przypominać naturalne płatki. Kiedy cała powierzchnia kubka zostanie pokryta, odwróć go do góry nogami. W tej chwili zobaczysz końcowy efekt. Zwykły kubek i kilka jesiennych liści zamieniły się w piękną, jesienną różę, która może być ozdobą stołu czy okna. To prosty trik, a efekt jest naprawdę wyjątkowy. Florystki nigdy nie zdradzą ci tego triku. Twój dom dzięki temu zyska zupełnie nowy charakter. To banalnie proste. Potrzebna ci będzie duża aluminiowa taca. Weź kolorowe kwiaty, najlepiej takie, które już zaczęły tracić świeżość. Odetnij same główki kwiatów prosto na tacę. W tym triku świetnie sprawdzą się goździki, róże czy inne kolorowe kwiaty. Rozłóż wszystkie kwiaty równomiernie na tacy. Teraz czas na zwykłą wodę. Nie za dużo, tylko tyle, aby lekko je nawilżyć. Dzięki temu płatki nie spalą się podczas wysokiej temperatury i zachowają swój kształt. Gotową tacę włóż do piekarnika. Ustaw termoobieg na 60 stopni Celsjusza. Susz kwiaty przez około godzinę.
Po tym czasie zobaczysz efekt, który cię zaskoczy. Idealnie wysuszone, kolorowe kwiaty. Jednak to nie koniec. Wsyp kwiaty do miski lub innego szklanego naczynia. Dodaj kilka kropli ulubionego olejku eterycznego. Dodaj świeczkę typu tea light na wierzch. Gotowe. Piękna, naturalna dekoracja, która nic nie kosztuje. Twój dom będzie cudownie pachnieć i magicznie wyglądać. Wnętrze natychmiast wypełni się zapachem lata i kolorami ogrodu. Wiązanka na cmentarz za mniej niż 15 zł. Na początek przygotuj dwie identyczne doniczki. Odwróć jedną z nich do góry dnem i nałóż klej na brzegi. Następnie weź drugą doniczkę i przyklej ją do pierwszej, tworząc stabilną podstawę. Teraz weź jeden większy wazon i umieść go w środku doniczki. Jeśli planujesz użyć żywych kwiatów, wlej wodę do doniczki. Czas na najpiękniejszą część, jaką są kwiaty. Wybierz różne kolory, które będą pasować do twojego wnętrza. Odetnij łodygi, dopasowując ich długość do rozmiaru doniczki. Ułóż kwiaty dookoła wysokiego wazonu, tworząc efektowną kompozycję. Dodaj kilka zielonych liści, aby nadać dekoracji naturalnego i eleganckiego wyglądu. Włóż znicz lub wysoką świecę na środku kompozycji. Twoja wiązanka jest gotowa. Ta piękna ozdoba nada wyjątkowego charakteru. Spróbuj i przekonaj się, jak łatwo można stworzyć coś wyjątkowego dla tych, o których pamiętamy. Przetnij kawałek makaronu do pływania. Twój dom może zyskać nowy wygląd w zaledwie kilka minut. Efekt, który zachwyci każdego twojego gościa. Na początek weź kawałek makaronu do pływania, najlepiej z otworem w środku. Jest to lekki i elastyczny wałek, który stanie się bazą. Przetnij go wzdłuż, tworząc otwartą przestrzeń. Kiedy wałek jest gotowy, złap zasłonę w dłoń, tworząc fałdę, a potem włóż rozcięty wałek w jej zgięcie, aby dobrze się trzymał. Dzięki miękkiej piance, która przylega do materiału, nie musisz używać dodatkowych mocowań. Teraz wybierz ulubione kwiaty dekoracyjne, które pasują do wystroju wnętrza. Pianka pozwoli Ci łatwo wbić druciki ozdób, tworząc różne kompozycje. Wykorzystaj kwiaty w różnych kolorach i rozmiarach, aby nadać dekoracji unikalny charakter. W zaledwie kilka minut stworzysz oryginalną ozdobę, która zamieni zwykłe zasłony w piękną dekorację. Z pewnością przyciągnie uwagę gości, a twoje zasłony zyskają nowy wygląd za niewielkie pieniądze.